I mojego gościa, który tak jak stylizację Zosi wygląda bardzo atrakcyjnie, bo moim gościem jest Aleksandra Węglewicz, dobrze mówię?
Tak.
Czyli już finalistka, to jest oficjalne The Voice of Poland. Witam cię, Ola.
Witam.
Ola, no to może na początek zapoznajmy się z tym, jak zaśpiewałaś w minioną sobotę w półfinale The Voice of Poland. Śpiewałaś Chcę wiedzieć, czym jest miłość w półfinale The Voice of Poland, a ja bym chciała wiedzieć, czy ty wiesz, czym jest miłość, Ola? Czy jesteś zakochana szczęśliwie? Jak to jest u ciebie prywatnie?
<laughs> No, nie będę zdradzać szczegółów, ale tak, wiem, co to jest miłość. I myślę, że bardzo dużo miłości dostaję przede wszystkim od ludzi, którzy mnie niesamowicie wspierają. Musieliśmy założyć fanpage nasze w The Voice of Poland jako uczestnicy.
Tak.
I niesamowite jest to, jak pozytywny odbiór jest na tych fanpage'ach, ile wspaniałych wiadomości dostaję, ile fajnych postów, na przykład z podziękowaniami za zaśpiewanie jakiejś tam konkretnej piosenki, że to znaczyło dla ludzi coś więcej niż tylko po prostu zobaczenie w telewizji śpiewającej dziewczyny, tylko ta piosenka naprawdę do nich dotarła i znaczyła coś osobistego.
Ilu fanów ma ta śpiewająca dziewczyna?
<laughs> Około chyba 8 tysięcy. Zresztą bardzo serdecznie chciałabym pozdrowić wszystkich. Strasznie jeszcze nie mogę się przyzwyczaić do tego słowa fanów, ale wszystkich tych, którzy naprawdę wspierają mnie i tyle pozytywnej energii wysyłają.
Fani, publiczność ciebie wspierają. Dzięki właśnie publiczności, widzom The Voice of Poland, przeszłaś do finału, ale swoją zasługę w tym również miał twój trener Marek Piekarczyk. Powiedz mi, czego on cię nauczył? Za co jesteś mu wdzięczna?
No właśnie, Marek niesamowicie dużo mnie nauczył. Nie spodziewałam się, w ogóle idąc do tego programu, poszłam z założeniem, że pójdę do grupy Afro. I na początku tak to się stało. Byłam u chłopaków i niesamowitym zbiegiem okoliczności ukradł mnie Marek. I nie spodziewałam się, zresztą nikt się chyba nie spodziewał, że akurat Marek mnie ukradnie. Marek zawsze robi na przekór. I jak się okazało, w moim przypadku dobrze to wychodzi, ponieważ nauczył mnie naprawdę przekazywać to, co jest w piosence najważniejsze. Zawsze mówi, nie popisuj się, masz zaśpiewać prosto, masz przedstawić temat, masz oddać jakby hołd autorowi piosenki, tej piosence, pokazać ludziom to, co jest w niej ważne. Także nauczył mnie właśnie, jaką siłą jest prostota.
Taki trochę muzyczny ojciec.
Tak, jak najbardziej, taki naprawdę mentor. I to jest świetne, bo w innych programach nie ma... Nie wiem, jak jest w innych programach przede wszystkim, ale wydaje mi się, że no, nas to w ogóle nie interesuje.
Nas to w ogóle nie interesuje, jak jest w innych programach. Najważniejsze jest The Voice of Poland i finał już w najbliższą sobotę.
<laughs> Oczywiście.
Ale a propos taty i mamy, twojej mamy i taty, oni są lekarzami, a ja sobie tak pomyślałam, że ty wybrałaś jednak, Ola, muzykoterapię. W czym ona pomaga tak generalnie w życiu?
Znaczy, ja studiuję na 5. roku psychologii w Szkole Wyższej Psychologii Społecznej. Jeszcze nie wiem, czy muzykoterapia. Zobaczymy. Natomiast drugą moją...
No tak żartobliwie trochę to powiedziałam, żeby nie było.
Tak, rozumiem. <laughs> Ale nie wiadomo, być może. Zobaczymy. Bo to wcale nie jest taki zły pomysł, muzykoterapia. No jakby leczenie dusz po prostu. Uważam, że psychologia jest bardzo, bardzo interesującą dziedziną i chciałam...
A to jest też wyczuwanie odbiorcy, publiczności, trochę reagowanie na potrzeby ich?
To znaczy myślę, że inteligencja emocjonalna jak najbardziej w muzyce pomaga. I jasne, to jest... Wiadomo, że jakby piosenka to jest taki trochę też dialog z publicznością. Po prostu przekazujesz to, co każdy odbiorca chciałby usłyszeć, bo w każdej piosence ktoś można znaleźć cząstkę siebie. Dlatego też myślę, że to jest ważne, żeby nie tylko śpiewać dźwięki, ale po prostu przekazywać te emocje.
Inteligentna emocjonalnie, <laughs> umuzykalniona, no i wiedząca, czego chce, wydaje mi się, i śpiewająca w najbliższą sobotę. Podczas finału The Voice of Poland Ola, zapraszamy i mocno kibicujemy. Dziękuję ci, Ola.
Dziękuję bardzo.